Życie rodzinne to jest życie jak na łajbie, takiej łajbie kabinowej, gdzie część królestwa znajduje się pod pokładem, tam jest królestwo kobiety, tam są jakieś cudowne zapachy, ta kobieta jakoś te zapachy wyczarowuje, tam jest kakałko cieplutkie, tam jest porządek, tam jest spokój, tam jest cisza też. A na pokładzie jest królestwo ojca, tam jest zgrzebnie, tam jest twardo, ale też są horyzonty szerokie, tam są przestrzenie. I na pokładzie żyjąc ten ojciec kusi to dziecko swoje, aby ono wyszło spod pokładu, z królestwa matki i przeszło na, do królestwa ojca. I próbuje to dziecko przekonać, że świat jest piękny, że świat jest fascynujący. Próbuje pokazać właśnie temu dziecku przestrzenie, próbuje pokazać temu dziecku chmury, niebo. Także pokazuje temu dziecku, patrz, tu jest ster, możesz chwycić za ster i ta łódź popłynie tam, dokąd chcesz. I dziecko zaczyna nabierać przekonania, że świat wcale nie jest niebezpieczny. Ale nagle przychodzi jednak deszcz, przychodzi wiatr, zaczyna być zimno i dziecko ucieka z powrotem pod pokład do królestwa matki i tam czeka właśnie kubek z kakałkiem, tam jest chwila wytchnienia, tam jest ciepło, tam można przytulić się do mamy i po jakimś czasie znowu ojciec zaprosi to dziecko, chodź, chodź na pokład, chodź do świata. I, i uczy te, to dziecko świata i przekonuje, że świat jest piękny. I dziecko wychowuje się w takim napięciu między królestwem matki i królestwem ojca. I dlatego dziecko potrzebuje w życiu i matki, i ojca.